Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Wątroba jest jednym z najważniejszych narządów ludzkich, na jej barkach spoczywa wiele istotnych obowiązków. Ten narząd ma wysoki poziom wielofunkcyjności. Jedną z jego najważniejszych funkcji jest wytwarzanie białek krwi. Są odpowiedzialne za normalne funkcjonowanie układu odpornościowego, transfer tlenu. Wątroba przechowuje nadmiar składników odżywczych i zwraca wiele z nich do krwioobiegu. Produkcja żółci jest również częścią jej obowiązków. Żółć to substancja wchłaniająca pokarm. Ten wyjątkowy narząd zwalnia organizm z takich szkodliwych substancji jak napoje alkoholowe i substancje odurzające oraz dba o magazynowanie cukru w organizmie w postaci glikogenu. Rozkłada tłuszcze nasycone i wytwarza cholesterol. Jak widać, wątroba pełni wiele funkcji ważnych dla naszego życia. To zobowiązuje nas do opieki nad nią. Aby to zrobić, musisz wiedzieć o kilku sygnałach, które poinformują cię o słabym stanie tego narządu. Objawy chorej wątroby. Jeśli mówimy o zewnętrznych znakach, należy zwrócić uwagę na stan skóry i oczu. Stan skóry zależy od stanu wewnętrznego organizmu, ponieważ jest to pierwsza linia obrony w utrzymaniu zdrowego ciała. W związku z tym, jeśli skóra wygląda lepiej, to jest w stanie chronić ciało przed wszelkiego rodzaju chorobami. Konieczne jest zwrócenie uwagi na obecność naczyń krwionośnych, a także swędzenie i trądzik na skórze. Jeśli wszystko tam jest, to są to pierwsze objawy nieprawidłowego funkcjonowania wątroby. Oczy zdrowego człowieka wyróżniają się krystaliczną czystością i jasnym kolorem źrenic. Czerwone, spuchnięte oczy wskazują, że wątroba nie spełnia swoich obowiązków i prosi o pomoc. Waga może nadmiernie wzrosnąć w zależności od niektórych przyczyn. Przyrost masy ciała można wytłumaczyć złym odżywianiem, brakiem ćwiczeń, niezdrowym stylem życia i tym podobne. Ale nieprawidłowy metabolizm jest uważany za kluczowego sprawcę wzrostu tłuszczu.
A problemy metaboliczne są bezpośrednio związane z niezdrową wątrobą. Twój system dróg żółciowych ma większe problemy z drenażem, jeśli stolec jest blady. Wynika to z powodu wadliwego funkcjonowania wątroby, wytwarzana jest niewystarczająca ilość żółci, która jest odpowiedzialna za brązowy odcień kału. Dlatego jest przebarwiony. Inne sygnały uszkodzonej wątroby. Wątroba ma mało czasu na ochronę układu odpornościowego, jeśli jest zmuszona radzić sobie z obcymi substancjami. W rezultacie znacznie wzrastać wrażliwość na toksyny i alergeny. Wątroba jest dość dużym narządem, który znajduje się w górnej części jamy brzusznej, po prawej stronie. Przy nadmiernym obciążeniu może pojawić się ból. W najtrudniejszych sytuacjach może to prowadzić do powstania guza. Jeśli regularnie odczuwasz ból, który nie jest mięśniowy, powinieneś natychmiast skonsultować się z lekarzem. Wątroba wymaga systematycznej detoksykacji. Ten proces jest niezbędny do jej uzdrowienia. Aby detoksykacja zakończyła się powodzeniem, pierwszą rzeczą do zrobienia jest porzucenie wszelkiego rodzaju szkodliwych substancji. Konieczne jest kategoryczne wykluczenie stosowania napojów alkoholowych i niezdrowej żywności w dużych ilościach z diety. Należy wziąć też pod uwagę fakt, że niektóre dostępne bez recepty leki mogą również powodować uszkodzenie wątroby. Obserwuj ten cenny narząd bardzo uważnie, ponieważ bez normalnego funkcjonowania wątroby nasze ciało nie jest w stanie poradzić sobie z różnego rodzaju śmiertelnymi chorobami. Przy najmniejszym z powyższych objawów natychmiast skontaktuj się ze specjalistą.